Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Porady z Czata. Kontynuujemy temat narcyzów, to jest szósty odcinek naszego cyklu. Przed nami jeszcze dwa. Tym razem skupimy się na tym, co po narcyzie. Co po narcyzie? Pozbyliśmy się go z życia, przepracowaliśmy nasze wewnętrzne rany, nasze wewnętrzne traumy, nasz wewnętrzny ból. Poradziłyśmy sobie z tym, co dalej? Co dalej? Czy jesteśmy w stanie zbudować zdrową relację? Jak poznać, że to już jest ten moment? Jak to zrobić? Skąd wiemy, że już mamy przepracowane? Co zrobić, żeby nie przyciągnąć kolejnego narcyza? Jeżeli mamy doświadczenie z narcyzem, jeżeli mamy doświadczenie z toksyczną relacją, to na pewno sobie zadajemy to pytanie, czy ze mną już na pewno okej? Tak się czasami niepotrzebnie w ogóle, wiecie, biczujemy, obwiniamy, że może to znowu z nami będzie coś nie tak i przyciągniemy tych typków niefajnych. Nie, za pomocą czata chciałabym tutaj pomóc Wam przerwać ten cykl, odpowiedzieć na to pytanie, czy można być w zdrowej relacji po narcyzie. Od razu mówię, że tak, można. Tak, można, zdecydowanie, tak, można. Tylko czasami trzeba najpierw upewnić się, że jesteśmy już na tym etapie, kiedy możemy otworzyć się na nową, zdrową relację. Najczęściej ona sama po prostu przychodzi i jest, że jak już żyjemy na tyle już jesteśmy silne, że poradziłyśmy sobie i po prostu sobie żyjemy, no to przyciągamy jakoś ci zdrowi, fajni, wartościowi partnerzy. Oni do nas przychodzą sami, no bo narcyzi i inne typy od nas uciekają, no bo widzą, że to jest silna babka, tak? To jest babka bez kompleksów, to jest babka, która sobie poradziła i ona sobie nie da w kaszę dmuchać, ona się nie da manipulować i toksyczne typy uciekają od takich, bo to widać, to widać, jak jesteśmy takie, że sobie naprawdę dajemy rady i wtedy wartościowi faceci i wartościowi ludzie się sami pojawiają. No ale to takie moje, a co na to czat, co na to nasza turbomaszyna, która ma wiedzę z każdej dziedziny, ma wiedzę całego internetu, no i co nam czat doradzi tutaj? Czacie, jak rozpoznać, że jestem gotowa na zdrową relację? Jak widzicie, mam tutaj przy sobie laptopa, na laptopie mam otwartego czata. Tutaj mam rozmowę, gdzie zadałam mu właśnie kilka pytań dotyczących tego aspektu. Czat mi odpowiedział, pozwolicie, że odczytam, okraszę to jakimiś swoimi uwagami. Także słuchajcie.
Witajmy w kolejnym odcinku Porady z Czata. Dziś skupimy się na czymś, co często przychodzi po długim czasie bólu, samotności i pracy nad sobą, czyli na pytaniu, skąd mam wiedzieć, że jestem gotowa na zdrową relację? Skąd mam to wiedzieć? To nie jest pytanie o czyjąś gotowość. To jest pytanie o Twoją wewnętrzną siłę, spójność i świadomość siebie. Gotowość nie oznacza, że nic mnie już nie boli. Oznacza to, że wiem, kim jestem. Oznacza to, że wiem, czego chcę. Oznacza to, że wiem, czego nie chcę i czego nie zaakceptuję. Nawet jeżeli nadal noszę blizny. I te blizny być może z tobą zostaną. Do końca to musisz się z tym pogodzić, tak? Ale to nie znaczy, że nie wolno iść w życiu dalej. Idziemy w życiu dalej. 7 sygnałów, że jesteś gotowa na zdrową relację. Czat lubi wyliczać, on tam najczęściej daje ileś tam czegoś, więc tym razem daje nam 7 sygnałów, że jesteś gotowa na zdrową relację. Posłuchajcie. Po pierwsze, masz jasno postawione granice. O granicach to traktujemy w praktycznie każdym odcinku, bo to jest coś tak mega, turbo, super, hiper istotne, że musimy się tego nauczyć. Musimy nauczyć się rozumieć nasze granice, wyznaczać je i umieć ich bronić, tak? Do tego Was zachęcam. Nagrałam 2 odcinki o granicach. Zachęcam Was, żebyście sobie do nich wrócili, posłuchali albo poczytali na naszym blogu. Tam też są cenne informacje, które mogą Wam być pomocne. Co z tymi granicami? Jak masz zdrowo postawione granice, no to wiesz, gdzie kończy się Twoje tak, a zaczyna Twoje nie. I nie ma tu jakiegoś pola do manipulacji, bo po prostu to wiemy i się nie damy. Nie boisz się, że stracisz kogoś, jeżeli powiesz, że to ci nie odpowiada. Nie pozwalasz na kontakt z osobami, które naruszają Twoją wartość lub przekraczają Twoje granice. No po prostu się na to nie godzisz i tyle. To znak, że przestałaś przystosowywać się po to, żeby być kochana. Teraz wybierasz relacje, które są zgodne z Tobą. I tak trzymaj, dziewczyno, tak trzymaj. Po drugie, nie szukasz związku z poziomu braku. Chcesz relacji, ale nie musisz jej mieć, by czuć się kompletną. Masz poczucie sensu i wartości, niezależnie od tego, czy jesteś sama, czy jesteś z kimś. To jest istotne, tak? Zamiast myśleć, potrzebuję kogoś, kto mnie pokocha, myślisz, chciałabym dzielić z kimś to, co już mam. Ale sama też sobie świetnie radzisz, to gdzieś o tym czytałam i uważam to za prawdziwe i bardzo istotne, że dopiero jak czujemy się same ze sobą dobrze, to dopiero wtedy jest pora na wchodzenie w relacje. Jeżeli bez relacji jest nam ze sobą dobrze, no to wtedy to jest ten moment, w którym nie szukamy z powodu samotności, tęsknoty, czegoś nieprzepracowanego.
Jeżeli potrafimy sobie same ze sobą się świetnie bawić, to znak, że twoja motywacja do bycia w związku pochodzi z pełni, a nie z pustki. To jest dobre porównanie, no bo człowiek drugi nie jest od tego, żeby wypełniać nasze pustki, tak? To też często ludzie błąd taki robią, że zrzucają na kogoś, że on ma ci zapewnić wszystkie twoje jakby pustki, wszystkie twoje potrzeby, ta osoba ma zaspokoić, taki, no, nie wiem, służący emocjonalny, no nie. Nie. Po trzecie, znasz swoje schematy i już nimi nie żyjesz. Mówiliśmy w poprzednim odcinku o tym, jakie typy, jakie schematy w nas powodują, że my tych narcyzów przyciągamy, bo oni wyczuwają pewne słabości takie nasze, oni wyczuwają, z kim mają do czynienia, wiedzą, kto jest najbardziej podatny, żeby go podejść, żeby go zmanipulować. I jednocześnie my, no dlaczego my się wiążemy z narcyzami, tak? No bo mamy takie właśnie nasze wewnętrzne schematy, gdzie narcyz nam odpowiada, narcyz odpowiada na takie nasze wewnętrzne potrzeby opiekuńczości i kilka innych, to też Was do tego zachęcam, żebyście posłuchali, posłuchały, bo to może być dla Was wartościowe. Rozpoznajesz, kiedy ciągnie Cię do kogoś toksycznego, tak? Jeżeli to wiesz, to wygrałaś. Potrafisz powiedzieć, że nie, to nie moje tempo, zatrzymajmy się, żebym znowu się nie wkopała tak jak za tym poprzednim razem. I jak wiesz, kiedy aktywuje się w tobie ta ratowniczka, albo dziewczynka bez głosu, albo dziewczyna, która znosi za dużo, się podporządkowuje, to jak widzisz, że zaczynają gdzieś ci dominować te schematy właśnie, które poprzednio przyciągnęły narcyza, no to możesz zainterweniować, możesz podjąć działania korygujące. Jak to widzisz, to wygrałaś. Uczysz się odpowiadać świadomie, a nie z automatu. Wiesz, czego chcesz i umiesz o to walczyć, umiesz do tego dążyć. To znak, że przepracowałaś nie tylko przeszłość, ale też swoje reakcje na nią. I to jest bardzo ważne, bardzo istotne, bardzo kluczowe. I jestem z Ciebie dumna, jeżeli to zrobiłaś, możesz ruszyć dalej. Po czwarte, nie boisz się być sobą, także z trudnymi emocjami. W relacji nie udajesz łatwej w obsłudze, że taka dziewczyna, co no spoko, każdy się z nią dogada, a tak naprawdę to odbywa się kosztem ciebie, tak? Nie, nie robisz tak. Wiesz, że masz prawo do uczuć. Wiesz, że masz prawo do smutku. Wiesz, że masz prawo do lęku. Wiesz, że masz prawo do złości. I nie czujesz wstydu, że jesteś za bardzo, albo za mało, albo nie wiadomo co. Nie. Umiesz o tym mówić. Bez potrzeby atakowania. Bez potrzeby dramatyzowania. Bez potrzeby zamykania się w sobie. To znak, że nie boisz się już bliskości. Nie boisz się bycia widzianą w całości.
Narcyz cię nie widział. Ty zasługujesz na bycie widzianą. W całości taką, jaką jesteś. I masz tego świadomość i takiego kogoś dostaniesz. Po piąte, wiesz, czego chcesz i co jest dla ciebie nie do przyjęcia. Umiesz powiedzieć, że szukasz dojrzałej relacji, w której jest wzajemność, szacunek i w której jest odpowiedzialność. Nie tracisz czasu na relacje, które są prawie dobre. Prawie robi wielką różnicę. Znasz swoje wartości i weryfikujesz, czy druga osoba je szanuje. To wymaga odwagi. To znak, że idziesz do relacji z intencją, a nie z nadzieją, że coś się zmieni. Bo jak chcemy kogoś zmienić, to to jest z góry skazane na porażkę. Że liczymy, on się zmieni, bo ten, no nie, nie, nie. Po szóste, umiesz być sama i potrafisz cieszyć się swoim towarzystwem. Tak jak w poprzednim odcinku mówiliśmy o tym. Idź do kina sama, idź na spacer sama. Zobacz, jakim świetnym towarzystwem jesteś sama dla siebie. Samotność nie boli. Jest przestrzenią, w której dojrzewasz. Masz rytuały, które cię wspierają. Jakaś książka czytana, kąpiel, przyjaciele tacy prawdziwi twoi, po prostu siedzenie sobie w ciszy, medytacja może. Sama ze sobą czujesz się dobrze, no to wtedy jest dobrze. Nie szukasz partnera jako ucieczki od siebie. Nie uciekasz od siebie, jesteś fajna babka. To znak, że nie szukasz wybawcy, tylko towarzysza. Po siódme, nie idealizujesz już ludzi, tylko widzisz ich realistycznie. Widzisz różnicę między zauroczeniem a realnym poznawaniem kogoś. Zamiast o, on ma potencjał, to myślisz sobie, on ma konkretne cechy, podejmuje konkretne działania, czy mi to pasuje, czy też nie. Nie zakładasz, że a, no jakoś to będzie, tylko no, zastanawiasz się z punktu widzenia tu i teraz, widzisz te cechy, wiesz, że one raczej zostaną i czy ci to pasuje, czy nie. Wybierasz, decydujesz ty. To znak, że nie zakochujesz się w obietnicach, tylko w czynach i w postawie. Przestałaś kochać iluzję, a zaczęłaś wybierać dojrzałość. To znaczy, że jesteś w stanie stworzyć dojrzały związek. A jeżeli nadal czujesz, że jeszcze nie jestem gotowa, tak się zdarza. No, czasami potrzeba naprawdę wiele czasu, żeby dojść do pewnego etapu. To jest wszystko w porządku. Gotowość to nie jest takie, że pyk i już, to jest proces. Możesz być w połowie drogi i na przykład już nie wchodzisz w toksyczne relacje, ale jeszcze nie czujesz się na to, żeby zaczynać nowe. Jesteś osobą uczącą się siebie. I właśnie to znaczy, że jesteś na dobrej ścieżce.
Podążasz tą ścieżką. Trochę ci to pewnie zajmie, ale bliżej do celu z każdym dniem, z każdym momentem, z każdym doświadczeniem. Jeszcze z lękami może jesteś, ale już z większą świadomością. I to już jest ogromny krok. Każdy krok do przodu jest krokiem do przodu, jest wartościowy, jest tym, co cię zbliża do celu, tak? Przyjdzie ten dzień, że uznasz, poczujesz, że jesteś już gotowa i wtedy świat sam ci ześle kogoś na swoją drogę. Czasami wymaga tylko troszkę więcej czasu, ale bądź cierpliwa, nie poddawaj się, nie daj się złamać. Podsumowując, bycie gotową na zdrową relację to nie znaczy, że już nigdy się nie będę bać, nie mam ran, nie popełnię więcej błędu. To tak nie działa. To, że jestem gotowa na zdrową relację, co to oznacza? Troszkę się nad tym pochylmy. To oznacza w dużej mierze, że znam siebie. Wiem, czego chcę, czego nie chcę, gdzie są moje granice, że sobie ufam. Nie dam się gaslightować. Wiem, co czuję. Wiem, że jeżeli co czuję, to jest poprawne, tak? Nie dam sobie wmówić, że coś wyolbrzymiam, że coś przeinaczam. Ufam sobie i wiem, że moje odczucia, moja pamięć, po prostu wierzę w siebie, wierzę sobie i nie dam się wkręcić w jakieś te narcystyczne bagno. Potrafię się chronić, potrafię bronić swoich granic, potrafię powiedzieć nie, potrafię przerwać relacje, potrafię się zdystansować. Ktoś to powiedział, że relacja to nie jest odpowiednie połączenie, tylko to jest odpowiedni dystans. Także potrafię tą granicę wyraźnie ustawić w miejscu, w którym mi pasuje. Wybieram z miłości, a nie ze strachu. Nie ze strachu przed samotnością, nie ze strachu przed, nie wiem, że nikt mnie nie zechce, podbudowany jakimiś takimi brakami poczucia własnej wartości. Nie, jestem sobą, wierzę w siebie, znam siebie, ufam sobie i dopiero wtedy jestem gotowa na to, żeby otworzyć się na nowe relacje wartościowe. One przyjdą, a narcyzi do nas nie przyjdą, narcyzi od nas uciekną, bo oni takie osoby, które im się nie dadzą zrobić, to widzą i od takich osób się będą trzymać z daleka. Także tego Wam życzę. Tego Wam życzę, żebyście trzymali się od narcyzów z daleka, żeby narcyzi trzymali się z daleka od Was. Wasza wewnętrzna siła, jesteście super dziewczynami, to co zrobiłyście, ta wielka praca, jaką wykonałyście na sobie, no to zobaczycie, że ona zaprocentuje i no świat poczuje Waszą siłę i przyciągniecie fajne, fajne osoby do siebie, fajne relacje, zdrowe, wartościowe, no bo zasługujecie na to Tego Wam życzę i to się na pewno zdarzy. Czasami trzeba troszkę poczekać, ale bądźcie cierpliwe, bądźcie cierpliwi i zobaczycie, że te fajne, wartościowe relacje, nie wybierajcie byle kogo, byle gdzie, byle jak, bo zasługujecie na to, żeby być szczęśliwi, zasługujecie na to, żeby poziom waszego życia był wysoki. Tutaj nie mówię o pieniądzach, tylko mówię o tym właśnie, o wartościowych, dobrych ludziach, którzy nas otaczają, którzy dają nam siłę, którzy dają nam wsparcie, bliskość, to taką relację przez duże R. Tego Wam gorąco życzę. Bardzo Wam dziękuję, że wysłuchaliście mojego materiału. W następnym odcinku skupimy się na tym, co zrobić, żeby nie trafić na kolejnego narcyza. To też będzie bardzo istotne. Także tymczasem kończymy. Mam nadzieję, że będziecie z nami w kolejnym odcinku. Zapraszam też na naszego bloga, gdzie znajdziecie treść tej rozmowy, wklejoną odpowiedź czata, którą będziecie mogli sobie przeczytać już bez tych moich komentarzy, tylko samą taką stricte czatową. Będziecie mogli sobie to skopiować, użyć do czegokolwiek tylko będziecie chcieli. Mam nadzieję, że to, co mówię, to, co tworzymy, podoba Wam się, ma dla Was jakąś wartość. Mam nadzieję, że to Ci pomaga, że daje Ci siłę, chcę dać Ci siłę. Także dziękuję bardzo za to, że wysłuchałaś, że wysłuchaliście tej audycji i zachęcam do dawania łapek w górę, jeżeli uważacie to za coś fajnego. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo jest Was coraz więcej. Bardzo się cieszę, że tyle Was jest. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej, że będziemy mogli tutaj dzielić się wartościowymi treściami. Zachęcam do dzielenia się w komentarzach wszelkimi swoimi przemyśleniami. Jestem tutaj dla Was. Czat też jest dla Was. Trzymam za Was kciuki. Poradzicie sobie z narcyzem. Zasługujesz na wspaniałą relację. Zasługujesz na cudownego człowieka i takie do Ciebie przyjdzie. Zobaczysz. Ja Ci to mówię. PoradaZchata. Cześć!